Tradycja duchowa świętych i mistyków przez 2000 lat w Kościele mówi nam o tym, że najkrótszą i najpiękniejszą drogą do Boga jest Najświętsza Maryja Panna. I oczywistą rzeczą jest to, że ona prowadzi nas do odkrycia Ojca i Syna i Ducha Świętego w najpiękniejszy sposób. I oczywiście błędem jest to, jeśli ktoś stawia Maryję na równi z Bogiem, czy nawet wyżej od Boga. Ale szczerze mówiąc, nigdzie nie spotkałem się z czymś takim. Tak jakby dziecko, które jest przytulone do piersi matki, jakby uzależnione od niej, od jej spojrzenia, od jej karmienia, od jej przytulania, od jej usypiania, było świadome, że na przykład tata jest mniej ważny od mamy. Albo że w jakikolwiek sposób, przez to, że dziecko jest tak bardzo przytulone do mamy, uwłacza to ojcu. No raczej tak nikt nie myśli. I każdy tak naprawdę katolik, chrześcijanin wie o tym, że Maryja nie jest Bogiem, ale jest wybraną przez Boga, aby w szczególny sposób doprowadzić każdego z nas do Niego. Dlaczego? Dlatego, że pomyślcie sobie, jedno z najbardziej starych, być może jedno z pierwszych w ogóle proroctw Starego Testamentu w Księdze Rodzaju, po zgrzeszeniu przez Adama i Ewę, po wcieleniu grzechu pierworodnego, Bóg zapowiada, że oto wprowadzam nieprzyjaźń pomiędzy ciebie, wężu, a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje, a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty będziesz miażdżył jej piętę. Zdumiewające. Proroctwo, które tak naprawdę było ukryte przez Stary Testament i odkrywane w Nowym Testamencie, a swoją finalizację będzie miało tuż przed paruzją Jezusa Chrystusa. Co oznacza to proroctwo? Ono mówi o jakiejś tajemniczej niewieście, która będzie największym wrogiem węża. Ona będzie go miażdżyć, ona go zdepcze, ona go zniszczy, ale on będzie mógł atakować jej piętę. To jest zdumiewające, co znaczy jej piętę? Wiecie, że w starożytności pięta jest symbolem słabości. Największej słabości. Na przykład Achilles, gdzie został ugodzony i zmarł, ten wielki, potężny Achilles. W piętę. Symbol słabości. Ta niewiasta będzie miała jedną największą słabość. To będą jej dzieci. I szatan będzie miał możliwość uderzenia w jej dzieci i to będzie jej największa słabość, w związku z tym będzie to jej największy ból. Ale ona ostatecznie go całkowicie zniszczy. I wiecie, kiedy Jezus, zapowiedziany Mesjasz, przychodzi na ten świat, rozumiecie, zapowiadany przez pokolenia proroków, oczekiwany przez cały świat, bo jak się okazuje, proroctwa o Mesjaszu, tajemniczym kimś, kto ma się pojawić i uwolnić świat od złego, były obecne w każdej religii starożytnej. Kiedy pojawia się Mesjasz, Jezus Chrystus, 30 lat jest w ukryciu Nazaretu. 30 lat jest z niewiastą, a tylko 3 lata jest dla wszystkich. 30 lat w ukryciu Nazaretu z tą, która jest jego matką. Wypełnia się proroctwo mówiące o tym, że będą dwa pokolenia, które będą toczyć walkę do końca świata między sobą. Pokolenie węża i pokolenie niewiasty. Charakterystyką tego, kto należy do węża, będzie to, że będzie żył w nieprzyjaźni z niewiastą. Charakterystyką tych, którzy będą żyć w przyjaźni z niewiastą, czy będą należeć do Boga, są ci, którzy, uważaj, będą żyć w przyjaźni. Jaźń jest czymś najgłębszym w człowieku, najbardziej osobistym, intymnym. A więc ci, którzy będą należeć do pokolenia Boga, będą charakteryzować się tym, między innymi, że będą żyć w najbliższej intymności z tą niewiastą.
Kim jest ta niewiasta? Kto to w ogóle jest? Domyślacie się, że chodzi o Maryję. Ale zdumiewające jest to, że Bóg już w Starym Testamencie zapowiedział, że będzie wysłuchiwał każdej prośby, którą naród izraelski będzie wymadlał przy Arce Przymierza. To jest 25 rozdział Księgi Wyjścia. Arka Przymierza była najświętszym przedmiotem Izraela. W niej były ukryte 10 Bożych przykazań, manna, którą Izraelici zebrali na pustyni i laska arcykapłana Arona. I rzeczywiście pamiętacie, gdziekolwiek była arka, w jakiejkolwiek okolicznościach Izraelici wygrywali. Bitwa za bitwą, wojnę za wojną. Do tego stopnia, że kiedy szli jak burza do Kanaanu, zwyciężali wszystkie wrogie armie, wszyscy wiedzieli, że kiedy arka jest Izraelem, każda wojna jest wygrana. Ale w pewnym okresie życia Izraela stało się coś strasznego, dramatycznego. Otóż Izraelici przyzwyczaili się do najświętszego przedmiotu w swoim obozie i przestali reagować na Bożą obecność. Zdystansowali się do Bożej obecności poprzez grzechy, w które zaczęli wchodzić. I to grzechy takie, które były najbardziej ciężkie w tych narodach, które oni podbijali. Ale cały, cały czas byli przekonani o tym, że jak arka jest z nimi, to im nic nie grozi. Pomimo tego, że wchodzą w coraz cięższe grzechy, odwracają się od Boga, to byli przekonani, że jak mają arkę, to i tak wszystko będzie dobrze. I w pewnym momencie dochodzi do pewnego potwornego pęknięcia. Znaczy ilość tych grzechów, ich skutków i konsekwencji sprowadza na Izrael potworne przekleństwo. Otóż Bóg dopuszcza, aby wielki król Babilonii Nabuchodonozor najechał na Izrael i dochodzi do największej tragedii tego narodu, mianowicie do wcielenia całego narodu do niewoli babilońskiej. Arcykapłani w ostatnim momencie ukryli arkę w niedostępnych górach, żeby nie wpadła w ręce Babilończyków.
I kiedy Izraelici są w niewoli babilońskiej, Bóg wysyła proroków, aby im wytłumaczyli, dlaczego to się stało. I kiedy zaczynają rozumieć, że to przez ich grzechy, a szczególnie grzechy świętokradztwa, bo rozumiesz, kiedy grzeszysz przy najświętszym przedmiocie, który jest pełen Bożej obecności, to te grzechy mają jakby wymiar świętokradzki, każdy z tych grzechów. Dlatego takie straszne skutki i konsekwencje. Zaczynają się nawracać. Kiedy zaczynają pokutować, kiedy zaczynają się nawracać, Bóg powołuje wielkiego króla perskiego Cyrusa, który wydaje edykt wolnościowy i Izraelici mogą wrócić do swojej ojczyzny. Budują świątynię, ale w świątyni nie ma miejsca, w którym dotychczas była arka. W miejscu świętym, gdzie arka powinna spoczywać, arki nie ma. Dlaczego? Dlatego, że arcykapłani, którzy ukryli ją w niedostępnych górach, zabrali sekret jej ukrycia do grobu. Bóg w 25 rozdziale Księgi Wyjścia powiedział, że będzie wysłuchiwał każdej prośby, którą Izraelici będą zanosili przy Arce Przymierza. Więc możecie sobie wyobrazić, że potężna, przepiękna świątynia, która gromadzi przez cały rok cały Izrael, który pielgrzymuje do świątyni, jest jednocześnie świadkiem pytań, które sobie Izraelici zadają. Czy Bóg wysłuchuje naszych modlitw pomimo pielgrzymowania do świątyni? Bo powiedział, że będzie wysłuchiwał naszych modlitw, kiedy będą zanoszone przy arce, ale arki nie ma. Więc czy słucha naszych modlitw? Okazuje się, że chyba nie słucha. Ponieważ Izrael jest okupowany tym razem przez Rzymian. Coraz większe haracze, jakieś powstania, które wzniecają, żeby próbować rozerwać tą okupację rzymską, które kończą się tragicznie, masakrycznie. A więc Bóg nie słucha Izraela. I kiedy przychodzi Jezus Chrystus, dokonuje dzieła zbawienia, dzieła odkupienia, wstępuje do nieba, jest zesłanie Ducha Świętego i powstają pierwsze księgi Nowego Testamentu, a wśród nich jedna z najbardziej tajemniczych, zwana Apokalipsą. Wiecie, podział na rozdziały czy wersy w Piśmie Świętym to jest dopiero pomysł średniowieczny. Na początku czytało się Słowo Boże bez żadnego podziału na wersy czy rozdziały. Ciurkiem, z góry w dół.
I Izraelici, którzy nawracają się lawinowo na chrześcijaństwo, czytając Apokalipsę, zaczynają być coraz bardziej zdumieni, zaskoczeni, wręcz zszokowani. Bo okazuje się, że w pewnym momencie trafiają na fragment mówiący o tym, że w pewnym okresie historii świata, historii Kościoła, otworzy się niebo i Bóg ukaże w niebie swoją świątynię, a w niej Arkę Przymierza. A więc ta arka, która zaginęła gdzieś tam w niedostępnych górach, odnalazła się, ale gdzie? W niebie. I czytają dalej, że ta arka to nie skrzynia, w której było 10 Bożych przykazań, manna zebrana na pustyni, laska arcykapłana Arona. Ale ta arka to jest jakaś tajemnicza kobieta, tajemnicza niewiasta, obleczona w słońce. Słońce jest symbolem wszechmocy Bożej, a więc ta niewiasta jest obleczona we wszechmoc Boga. Na głowie ma wieniec z 12 gwiazd. Wieniec jest symbolem panowania. Cezarowie rzymscy nosili wieniec jako panowie imperium, a więc to jest jakaś królowa nie tylko ziemi, ale i nieba, bo ma wieniec z gwiazd. A pod swoimi stopami księżyc, jako odwrotność słońca, on symbolizuje moce demoniczne. A więc ta kobieta ma pod sobą cały ten świat, który jest, jak mówi Jezus Chrystus, we władzy złego ducha, ale ona go miażdży na tym świecie. Kim jest ta tajemnicza kobieta, która jest przeniknięta wszechmocą Boga, która jest królową nieba i ziemi i ma moc miażdżenia całej potęgi nieprzyjaciela? Zobaczcie, jaka pedagogia Boga. Pozwolił, żeby tamta arka zaginęła gdzieś tam w niedostępnych górach, ponieważ ona zapowiadała tą arkę, która od początku była jako arka prawdziwa, arka wieczna, arka, która będzie nosić Bożą obecność w sposób jedyny, niepowtarzalny w historii świata. Tamta zapowiadała tylko pojawienie się Maryi. Maryja w swoim łonie nosiła największego arcykapłana Jezusa Chrystusa, który w sposób doskonały wypełnił 10 Bożych przykazań, ustanawiając nowe przymierze, wieczne przymierze na górze Golgocie pomiędzy Bogiem a człowiekiem.
I On, Jezus Chrystus, zostawił siebie jako mannę, pokarm dający życie wieczne. W każdym tabernakulum świata, na każdym ołtarzu w Eucharystii. A więc Maryja jest arką, która nosi w sobie w sposób jedyny i niepowtarzalny Bożą obecność. Kiedy czytamy dalej w Apokalipsie, widzimy, że ta kobieta jest również brzemienna i woła i krzyczy z bólu rodzenia. To jest nieprawdopodobne. Woła i krzyczy z bólu rodzenia. Wiemy, że skutkiem grzechu pierworodnego jest rodzenie w bólu. Ale ta kobieta, Maryja, Matka Boga niepokalana, nie była poddana grzechowi pierworodnemu. Ona urodziła Jezusa bez bólu, którego skutkiem, pamiętacie, grzechu pierworodnego jest rodzenie w bólu. Ona nie rodziła Jezusa w bólu. Ale ta niewiasta krzyczy z bólu rodzenia. Kiedy czytamy dalej w Apokalipsie, widzimy, że Jezus Chrystus, który urodził się z niej, zostaje porwany do nieba, ale pojawia się jakieś tajemnicze potomstwo tej niewiasty, przeciwko któremu diabeł rozpoczyna odwieczną walkę i wojnę, zaprzysięgając zniszczenie tego pokolenia. Kto jest tym pokoleniem, które ona rodzi w bólu, do walki z wężem, do walki ze smokiem? Tym pokoleniem jesteśmy my wszyscy, ty i ja. Rodzenie nas dla Boga jest dla Maryi niesamowitym bólem.